Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Katecheza Bóg stwarza anioły. Ach, słuchajcie, przeżywam tą katechezę, dlatego że jest to moja trzecia katecheza. Nie, bynajmniej nie podejrzewam tutaj o złośliwość rzeczy martwych, ale w niedzielę po prostu miałem fantastyczny czas nagrywania właśnie tej katechezy, kiedy chodziłem po dworze, po różnych przepięknych terenach i możecie ten film kiedyś, jak będziecie bardzo chcieli zobaczyć, obejrzeć go sobie. Jest to wspaniała pantomima, dlatego że pod koniec nagrania, kiedy już oglądałem to, co nagrałem, odkryłem, że mikrofon na chwilę wyszedł ze swojego gniazda i nagrałem wspaniałe pół godziny pantomimy. Możecie sobie zobaczyć, jak ruszam ustami, chodzę wśród różnych sadów i przepięknie przebarwionych liści. Przed chwilką znowu nagrałem za głośno, więc jest to trzecia wersja katechezy. Mam nadzieję, że najbardziej treściwa. Po tym, jak żeśmy wspólnie odkrywali bardzo ważną prawdę, że ten świat nie wziął się znikąd. Niektórzy tak mówią, że no świat, a co się będziemy zastanawiali, skąd jest świat? No świat jest i był i będzie. Słuchajcie, już w zerówce mówiliście mi, Panie Jarku, przecież to wszystko skądś musiało się wziąć. Dokładnie tak. Skoro jest coś i to jest coś pięknego, coś, co jest logicznego, czyli ma swój początek, koniec, że to się wszystko jakoś kręci, że te planety się nie zdarzają, że nagle nie mamy epoki dinozaurów, bo znowu jakiś meteoryt niespodzianie wpadł w gości na planetę Ziemia. To znaczy, że musi być ktoś, kto to wspaniale stworzył. W ostatniej katechezie pomagałem wam wspólnie odkryć, że tego kogoś nazywamy Stwórcą. On później przez całą historię prowadzenia ludzi pokaże, że nie jest tylko Stwórcą, ale jest Ojcem. Jest kimś, kto przychodzi do nas, nie żeby tylko opowiedzieć o stworzeniu świata. Ej, ja to zrobiłem, o proszę, to jest moje. Ale żeby powiedzieć, że zrobił to z miłości. Bóg stworzył. Nie wziął czegoś, tak jak ostatnio mówiłem, co już było gdzieś zrobione, może przez jakąś istotę duchową, inną, Boga numer 2, numer 3 albo minus 2, minus 1 i wziął to, przetworzył, tak sobie porobił, no zrobię coś, bo trochę zostało materiału z poprzedniego świata, to zrobię, no bo musi być piękny świat, więc o, to też wezmę, to zrobię, to z tego wezmę ludzi, zrobię sobie z czegoś.
Nie. Jak ostatnio się dzieliłem, Słowo Boże, czyli Pismo Święte mówi o tym, że Bóg stworzył świat z miłości. Bóg stworzył świat z siebie samego, z najlepszych cech tego, kim jest. Bo Bóg jest i jest nie tylko dla siebie. Ja jestem sam. Lubię siebie. Jest mi dobrze ze sobą. Bardzo lubię przebywać ze sobą i jeszcze lubię o siebie lubię. Nie. Bóg jest kimś, kto ze swojej miłości chce być dla kogoś. Dla tych istot, o których wam dzisiaj powiem. No i dla ciebie. Tak, właśnie dla ciebie. No dla mnie też trochę. No dla nich też. No, dla tamtych też. Bóg stworzył świat. My tylko przetwarzamy ten świat. Coś robimy. Potrafimy coś zmontować, coś wymyśleć, ale dlatego, że dostaliśmy takie zdolności do wymyślenia, do przetworzenia, do usprawnienia tego świata, który stworzył Bóg. Czy ten świat to jest już ten cały, ten jedyny, właśnie największy świat? Nie. My tylko widzimy tak trochę jak przez dziurkę od klucza. Zanim Bóg stworzył ten świat, który my nazywamy świat widzialny, Bóg stworzył świat, który my nazywamy świat niewidzialny. I tu jest problem, bo jak my lubimy sobie tak segregować. Widzialny, niewidzialny, duszek, Kacperek, to jest niemożliwe, to jest możliwe. My po prostu, słuchajcie, jesteśmy w takiej klatce. O, proszę, robimy klatkę. W takiej klatce różnych rzeczy. Możliwe, niemożliwe. Istnieje, nie istnieje. Wiem, czarne, białe. To wszystko tak posegregowaliśmy. Oczywiście nazywając świat niewidzialny, od razu żeśmy tam zepchnęli, że wszystkie istoty, które żyją w świecie niewidzialnym, są niewidzialne, nawet dla siebie samych. I jak anioł chce się spotkać z aniołem, to pewnie przelatuje mu ręka. Jak chce się zatrzymać i niestety się rozpędzi, to przelatuje przez 4 budynki i mówi do kolegi, a zaraz wrócę, patrz, nie zauważyłem ciebie, przeleciałem. Nie. To są nasze takie właśnie jakieś wymyślone na podstawie filmów, jakiegoś przekombinowania nasze takie myśli. Dla nas ten świat, który najpierw Bóg stworzył, świat duchowy, bo Bóg jest duchem. Dla nas ten świat jest niewidzialny, niedoświadczalny. No nie da się wsadzić ręki i podać ręki aniołowi tam. A podaj mi, podaj mi przez chwilę. A, czułem, a! Tak się nie da.
Jest jakiś podział. Jesteśmy w świecie materialnym. Tamte istoty są w świecie swoim, w świecie duchowym. Ale ten świat duchowy dla tych istot, o których zaraz powiem, jest bardzo konkretny. Anioł nie przelatuje przez kolejnego anioła. Anioł nie jest duszkiem Kacperkiem, nie pływa w mleku, w chmurze, w dymie. To jest dla nich bardzo konkretny świat. Myśmy go nazwali niewidzialny, bo go nie widzimy. <laughs> Ale dla nich tamten świat jest bardzo konkretny. My tam kiedyś zawitamy. No ale my, czyli takie istoty, które mają ciało i mają duszę. Jesteśmy istotami cielesno-duchowymi. Aniołowie tylko duchowymi. Co to znaczy? No przecież czujecie, wiecie, że nie jesteśmy tylko ciałem. To nie żyjemy tylko. Moje życie to jest karmienie żołądka. Jak mnie boli noga, to biorę lekarstwo i jeszcze mnie czasami głowa boli i się uczę. Nie. Płaczecie, kiedy coś się dzieje. Tęsknicie, modlicie się, mówicie do Pana Boga, proszę Cię, no, zabierz koronawirusa. Najczęstsza modlitwa teraz. Panie Boże, żeby nie było wojny. Nie? Czyli mamy ducha, mamy Ducha Bożego. Jesteśmy istotami cielesno-duchowymi. Aniołowie, istoty stworzone przez Boga, nie mają ciała w naszym rozumieniu. Są istotami duchowymi, które nie mają też płci. Nie ma anioła faceta i anioła kobiety. Jest po prostu anioł. Aniołowie są różnorodni. Znowu tak często sobie wyobrażamy, a aniołowie, to stoi taka ekipa wszystkich z takimi aureolami, skrzydełka i... To podobny byłem. Nie. Skoro my się różnimy, jeden jest duży, mały, jeden śpiewa, drugi maluje, jeden jest żywiołowy, drugi spokojny. A dlaczego tak nie ma być znowu z aniołami? Dlaczego my tak przeznaczyliśmy tę różnorodność tylko dla nas, dla szkoły, dla doroślaków, dla ich aspiracji, a nie, w niebie są wszyscy tak samo. Siedzą i wołają alleluja i czekają, aż Pan Bóg przejdzie przez niebo. Aniołowie są różnorodni, są duzi duchem, są w ogóle Bożymi posłańcami. Co tu dużo mówić? Anioł, samo słowo oznacza posłaniec. Posłaniec od kogoś, czyli od Boga do kogoś. Może nie tylko do człowieka, może do innych istot. Anioł, który coś ma do przekazania. Anioł, który ma do przekazania kogoś wolę Pana Boga. A czy on to może zrobić? Zaraz się nad tym zastanowimy.
Są aniołowie, którzy są nazwani archaniołami, czyli kimś, kto przewodzi innym, kto jest tak jakby dowódcą aniołów. Znamy na 7 archaniołów, o których znowu mówi Słowo Boże. Znamy imiona 4 aniołów. Michał, jego imię oznacza któż jak Bóg. Jest mocnym wojownikiem Bożym. To właśnie on walczył z aniołem zła. Drugi anioł, anioł Gabriel, który jest aniołem posłanym do Maryi, aniołem, który przynosi dobrą nowinę, przynosi wolę Bożą, którą ludzie najchętniej jeśli spełnią. Anioł Rafał, Rafał, który w jednej księdze, w księdze Tobiasza, pomaga, leczy, towarzyszy, jest przyjacielem. Pomaga odkryć, jaka jest tam ta wola Boża dla tego bohatera. I czwarty anioł, anioł Lucyfer, którego imię oznacza niosący światło. Jest to anioł, który nadal jest aniołem. Anioł, który powiedział Bogu: nie będę ci służył, odchodzę. W twoim świecie zawsze będę numer 2, a ja chcę być numer 1. I wtedy odszedł. Ale o nim nie będziemy teraz mówić, bo aniołowie, o których dzisiaj mówimy, są aniołami, którzy prowadzą nas do Pana Boga. Każdy z nas ma swojego anioła stróża. No swojego, to tak brzmi, jak masz swoje zabawki, rodzice mają jakiś swój samochód. Może tak, mamy anioła, który bardzo czeka, żebyśmy się z nim zaprzyjaźnili. Przez moment chciałem powiedzieć, który chce się z nami zaprzyjaźnić, ale jakby jego przyjaźń, jego gotowość jest cały czas o właśnie taka. O. A my? A my na ile jesteśmy gotowi, przygotowani, żeby się z nim zaprzyjaźnić? Oczywiście teraz pojawia się pewnie sterta pytań.
Panie Jarku, jak to zrobić? Przecież nie słychać, nie widać, nie czuć. Jak to? O czym pan mówi?
O co tutaj chodzi? Nie? Jak to wszystko jest możliwe? No, to jest doskonałe pytanie, ale również, czy my mamy prawo zadawać takie pytania? Ile poświęcamy na to, żeby rzeczywiście ten Pan Bóg coś w tym naszym życiu zmienił? No słuchajcie, my się zastanawiamy,
Pan Bóg nie działa, nie widzę, nie czuję.
Wiecie, ile trwają reklamy na jednej z telewizji komercyjnych? 14 minut. Myśmy w szkole sprawdzali, doskonale o tym wiecie, że pobiegnięcie do łazienki, nawet teraz możecie spróbować, proszę bardzo, pauza, klik. Ile czasu zajmie wam pobiegnięcie do łazienki, umycie lewej i prawej ręki? Nie, no, nogi dzisiaj nie, nogi nie myjecie. Powiedzcie mamie, że już macie czystą. Umycie ręki lewej, prawej, wytarcie jej w ręcznik i powrót z powrotem do pokoju. Na pewno więcej niż 15 sekund. Odmówienie jednej modlitwy Ojcze Nasz albo Zdrowaś Mario zajmuje właśnie 15 sekund. Przeczytanie dwóch zdań z Pisma Świętego zajmuje około 20 sekund razem z otwarciem Pisma Świętego, ale jak sobie zostawisz z poprzedniego dnia i sobie palcem zaznaczysz, taki możesz sobie nawet palec narysować, o, tu skończyłem czytać i sobie następnego dnia przeczytasz, to te 10 sekund zaoszczędzisz.
I czy my znajdujemy te, nie wiem, 30, 40, 50 sekund codziennie, żeby powiedzieć Panu Bogu: halo, zapraszam Cię do mojego życia. Czy też tylko, no, co jest czymś dobrym. Recytujemy modlitwę, ale to ma nas otworzyć na Pana Boga, a nie całkowicie zastąpić naszą modlitwę. Czyli, uwaga, aniołowie stróżowie są kimś, kto są posłani do człowieka, żeby się z nim zaprzyjaźnić, ale działają dopiero wtedy, kiedy ja powiem: przyjdź, zacznij działać. Wiecie, właśnie to jest to, że my tak mało zostawiamy takiej przestrzeni, takiej właśnie przestrzeni. Panie Boże, podziałaj w moim życiu. A często mówimy, nie słyszę, nie działa, nie ma. To nie zależy od wieku, nie zależy od tego, czy jesteś mały, czy duży. Bardzo często mówimy, nie, nie, to nie działa. Nie, tego się nie da zrobić. A nie zostawiamy jakiegoś czasu, jakiejś takiej przestrzeni. Panie Boże, zadziałał w moim życiu, zadziałaj w moim życiu. Zadanie domowe. Wieczorem albo rano. Zrób coś takiego po modlitwie, która niech nie będzie tylko recytowaniem
Aniele Boży, stróżu mój, ty zawsze przy mnie.
i kończymy modlitwę, nasz anioł może chce, dobra, pomogę ci. A, już wstał. No, jak można pomóc komuś, kto nie zostawia żadnej takiej szansy? Jak można komuś umeblować pokój, skoro on ma cały pokój zapchany meblami? To tak jakbym zaprosił, słuchajcie, kupuję mebelki, proszę przyjść, 15, będę czekał w domu i przywożą fantastyczne meble, po prostu stają przed domem. Proszę pana, mamy świetne meble, tak jak pan zamawiał, rewelacyjne. Możemy wnieść? Ja mówię, no super, ale piękne meble, ale jest jeden problem. Mam stare meble i one zajmują mi całe mieszkanie. Jak możemy mówić, czy anioł działa w naszym życiu, czy nie, jak nie zrobimy mu jakiegoś miejsca? No co jest naszymi meblami? No oczywiście, że nie wyrzucaj stołka. No zostaw ten stół, zostaw to krzesło. Chodzi o jakieś grzeszki, o jakieś żale, tego nie lubię,
Tamtemu nie wybaczę, bo
on zaczął. Bierzemy to wszystko i wyrzucamy. I wtedy w naszym sercu robi się taka przestrzeń wolna. Może nie taka jak ta klatka, ale coś wolnego. I mówimy, Panie Boże, wejdź, działaj. Poślij anioła, niech mi coś pomoże. Podpowie, jakaś myśl. Jak wiele myśli, które mamy w głowie, pochodzi właśnie z działania Pana Boga, z działania anioła w naszym życiu. A my uważamy, ale fajny mam pomysł, ale mi przyszło do głowy. <laughs> Ludzie, zacznijmy mówić tak, jak jest naprawdę. Pan Bóg mi podpowiedział, dał mi dobrą myśl, a przez to otworzymy się jeszcze bardziej na Boże działanie. Nie wierzycie w to? A jak sprawdzimy to? Jeśli nie zaczniemy Zostawiać Panu Bogu takiej przestrzeni w naszej duszy. Mam nadzieję, że to nie mówię trochę za trudno, co? Jak trochę za trudno, zapytaj się mamy. Niech obejrzy kawałek i niech ci podpowie. Myślę, że to jest zrozumiałe, bo jako dzieci czujemy czasami, <laughs> ale niezły jestem, nie? <laughs> Stary facet z brodą mówi, my jako dzieci czujemy. <laughs> Dobra, ale dzieci szczególnie czujecie to, że tak po prostu, kiedy robię ciszę, robię miejsce w sercu, ktoś może wejść w to miejsce i coś mi powiedzieć, zrobić, zmienić, przemienić. I wtedy dopiero będziemy mogli mówić, czy Pan Bóg działa, czy nie działa. Słuchajcie, Pan Bóg przez aniołów jest takim wielkim, to się nazywa, dorośli mówią, dżentelmenem. Jest takim kimś, kto bardzo szanuje i nigdy nie wejdzie na siłę. Pan Bóg nie zrobi czegoś takiego. Dobra jest, kocham cię, stworzyłem cię. Co będę czekał, aż się zaczniesz modlić, aż się nawrócisz, zmienisz swoje serce. Już trach, nie pozwolę ci grzeszyć, już przestajesz to robić. Zmieniam cię od razu. Nie zupełnie. Pan Bóg tak nie zrobi. Pan Bóg czeka. Słuchajcie, Maryja rozmawiając z aniołem, zastanawiała się. Zastanawiała się nie dlatego,
No nie wiem, czy warto zostać mamą Syna Bożego. No nie, naprawdę nie wiem.
Nie, nie w ten sposób. Tylko Maria rozważała, myślała, jak odpowiedzieć. Była przejęta ogromem tej łaski, którą dał jej właśnie Pan Bóg przez anioła. A anioł stał i czekał. To nie było, Maryja, halo, <laughs> ja mam jeszcze kilka osób do obskoczenia na planecie Ziemia. Weź szybko. A zresztą co to? Już wiadomo, przychodzę mówiąc, że będziesz mamą Syna Bożego, to się chyba nie ma nad czym zastanawiać. Nie. Stał i czekał. Nie było możliwe, żeby Maria powiedziała, wiesz co? Nie. Anioł wiedział, Pan Bóg wiedział, ale Pan Bóg tak bardzo szanuje naszą wolę, tak bardzo szanuje to nasze tak, nie, zapraszam, robię przestrzeń w sercu, wejdź, że czekał. I tak samo dzisiaj czeka. Czeka na to, aż w jakiejś modlitwie wieczornej nie tylko powiesz,
a już wiem trochę więcej o aniołach od pana Jarka,
tylko aż trochę więcej zostawisz mu wolnego miejsca. Aniele Boży, przez te 15 sekund powiedz mi coś. No w ogóle daję ci te 15 sekund ciszy mojego serca. No zrób to. Nie mów, a i tak nie zadziała. <laughs> Zrób to. A jak ci wyjdzie, opowiedz jakiejś fantastycznej pracy domowej zatytułowanej Jak wyobrażam sobie anioła? Jak przeżywam może obecność anioła, aniołów w moim życiu? Co ja w ogóle myślę o tych aniołach? Jak wyobrażam sobie niebo, w którym żyją aniołowie? Praca o aniołach. Napisz, jak ci łatwiej. Narysuj, jak ci łatwiej. Aniele Boży, przyjdź i bądź blisko życia każdego z nas. Amen.